Hej wszystkim, dzisiaj makijaż, w którym jako bazę użyłam cieni w kremie. E, makijaż intensywny, letni, wieczorny, przydymiony, mocny, ale dużo się na nim dzieje, taki trochę um, powiedziała arabsko-indiański, dlatego dzisiaj taki team z piórami. Um, I to jest, to jest fajny makijaż właśnie um, typu wodoodpornych na wieczór, na letnie imprezy, taki, który na pewno nie spłynie, nie będzie się zbierał mimo wysokiej temperatury. Um, świetny przede wszystkim dla zielonych oczu, ponieważ fiolet pięknie wydobywa zielone oczy, dla niebieskich, jak i brązowych, także każdy może znaleźć coś dla siebie. I dużo szarokich pytało, jaki makijaż dla szarokich. Często szary, tak od razu powiem, że często szare oczy mają w sobie takie niebieskie, niebieskie, niebieską poświatę i wtedy właśnie wydobywajcie ten niebieski poprzez takie złote, miedziane, ciepłe, brązowe odcienie. I czyli również ten makijaż się dla Was sprawdzi, bo mam tutaj taką miedź i złoto, także dla każdego coś dobrego. I również amatorki takich ciemnych makijaży tutaj będą miały pole do popisu. Będę starała się mieszać takie makijaże ciemne, dla właśnie wiem, że dużo z Was ogląda mnie, które po prostu interesują się makijażem, lubią takie rzeczy oglądać i wykonywać, ale są dziewczyny, kobiety, które e, lubią też zwykłe makijaże, takie użytkowe, jak ja to nazywam, dlatego takie też makijaże będą się pojawiać, tak postaram się jakoś to na zmianę mieszać. E, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Z moją bazą będą kremowe cienie, bądź cienie w musie. I tu mam akurat, co to jest? Rimmel Colour Mousse w kolorze Mocha. Ja odrobinę wezmę na palec i nałożę na środek powieki. Wezmę miękki pędzelek, żeby rozetrzeć krawędzie, bo jak taki cień w kremie zaschnie, to później go nie można rozetrzeć, więc póki jest mokry, to krawędzie zacieram. Teraz zajmę się drugim cieniem w kremie. To jest ten sam, ta sama firma, tylko odcień trzynaście, to jest taki fiolet i tym razem nałożę go pędzelkiem, bo będzie on precyzyjniej nakładany. Zbiorę troszkę nadmiar na ręce i będę go nakładać w zewnętrznej części powieki i do załamania.
Te cieniami w kremie też można cieniować, a trzymają się dużo, dużo dłużej niż zwykłe cienie, ponieważ zasycha, zasychają, są wodoodporne. Więc właśnie super na lato. Na pewno Wam się nie zbiorą w załamaniu. A jako że ja będę chciała uzyskać taki mocny, mocny, um, błyszczący efekt, taki właśnie jak lubię, taki intensywny, wręcz opalizująco intensywny, <laughs> to y, właśnie dlatego robię taką bazę i później na to będę nakładać cienie sypkie, prasowane znaczy. Tego samego cienia w kremie nałożę też na dolną powiekę. Zmieniłam pędzelek na taki skośny ścięty. To jest też fajnie pracować takimi cieniami w kremie, bo się nie osypują. I teraz chcę taki intensywny, rdzawo-miedziany cień i zawsze jak myślę o takim cieniu, to przed oczami mam ten z paletki, mojej pierwszej paletki, jaką kupiłam ze Sleeka, jeszcze jak te cienie były takie mocno osypujące się. I tutaj jest taki, widzicie, brązowo-miedziano, mocno połyskujący, taki wręcz metaliczny cień. I jego nałożę palcem w miejsce tego cienia, którego nałożyłam, cienia w kremie, którego nałożyłam na początku. Zobaczcie, jak on fajnie intensyfikuje. Jest w tej samej tonacji, ale się bardziej mieni, jest taki intensywniejszy. Jeżeli chodzi o fiolet, to będę używała takiego bardzo intensywnego fioletu. To jest odcień Poison Plum firmy Sugarpill. Właśnie nie chcę dodawać więcej błysku, mimo że ten cień w kremie był błyszczący, ale chcę taki intensywny fiolet w tym miejscu. Będę powoli partiami małym pędzelkiem nakładała ten cień i będę powoli też rozcierać. I tak stopniowo, dopóki nie uzyskam tutaj takiego mocnego, mocnego, skoncentrowanego fioletu. Ten cień nałożę też na dolną powiekę i łączę w zewnętrznym kąciku. Teraz wezmę czarną kredkę, to jest akurat Rimmel Scandaleyes i nakładam ją w linii wodnej. I teraz jak kredkę mam nałożoną, wezmę jeszcze raz ten sam mały pędzelek i fioletowy cień i teraz tak jakby rozcieram tą, tą, te czarne krawędzie tuż przy linii wodnej z dolną powieką. Bardzo nie lubię, jak się odcinają i nagle tutaj jest cień, jest prześwit i potem czarna kredka. To nie wygląda tak, jak powinno.
Nawet mogę sobie zrobić jeszcze delikatne czarne kropki kredką tuż na linii rzęs, żeby się tak właśnie czerń przechodziła w dół kolor cienia, żeby nie było żadnych prześwitów. Teraz czarny żelowy eyeliner nałożę na górną linię rzęs. Nie za grubą kreską, żeby nie przykrywać tutaj tego miedzianego cienia. No i na końcu czas na mojego gościa specjalnego. To jest cień w kremie Color Tattoo firmy, firmy Maybelline. Dobrze mówię? Tak, Maybelline. I to jest odcień dwadzieścia cztery K Gold, czyli dwudziestoczterokarotowe złoto. I on jest tak cudny, ja go miałam w filmiku o książce i na całych powiekach. A teraz go użyję jako przedłużenie ym, tego miedzianego, przejście miedzianego w złoto i wykończenie tutaj w kąciku. Mi się wydaje, że to jest taka idealna kropka nad i. Takiego właśnie złota szukałam. Takie prawdziwe, piękne, intensywne, metaliczne złoto. Nakładam go w samym kąciku i zacieram delikatnie na fiolet i na miedziany. Dobra, idę za ciosem. Pomyślałam, że jeszcze dorzucę ten piękny fioletowy cień, którego użyłam w makijażu o nazwie Syrenka. Nałożę go nad złotem tutaj w kąciku, jako taki dodatkowy, jaśniejszy odcień. Też fajnie tutaj dopełnia to wszystko. Może, hmm, może kapkę tego cienia też na dole, obok tego złota. O. Teraz podkręcę sobie rzęsy zalotką. I wytuszuję tuszem dwa tysiące kalorii MaxFactor. Moja ulubiona wersja to jest ta z podkręconą, podkręconą, podkręconą szczoteczką. Dzisiaj wyłamię się z reguły i zaskoczę niektórych z Was, bo nie dokleję sztucznych rzęs. Ja już na tej odżywce mi tak długie wyrosły, że jeszcze ten makijaż jest tak mocny, że mi się wydaje, nie potrzeba um, doklejać nic. I teraz bronzer. Właśnie ostatnio używam ciągle tego mineralnego z Lily Lolo w kolorze Waikiki. Jest lekko rozświetlający. W dni, kiedy nie mam czasu, nie muszę używać rozświetlacza. Cera jest od razu fajnie tutaj rozświetlona. Jest jasny, także super dla właśnie jasnych cer. I na końcu zostają usta. Ja ostatnio do ust użyłam róży w kremie firmy Kett. Mam trzy odcienie. Taki różowy to jest Daiquiri i Bermuda, to jest taki cielisty. I to jest Mai Tai. Ja tego Mai Tai non stop używam na usta ostatnio. Jest przepiękny.
Mi się wydaje, fajnie się komponuje z, z makijażem. Jakby dała różowy, to było zbyt, mi się wydaje, zbyt, zbyt. Zatem tak prezentuje się mój gotowy e, makijaż. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało, że odtworzycie. Zachęcam do wrzucania zdjęć odtworzonych makijaży na moją stronę na Facebooku bądź na Twitterze. Dzielcie się makijażami, ja bardzo mi jest przyjemnie, kiedy mogę je e, na Was oglądać. Wiele z Was sobie świetnie radzi i to jest duża przyjemność e, oglądać Wasze prace i wiedzieć, że miałam jakiś tam udział w tym. E, Zapraszam na mojego Facebooka, Twittera, Instagram e, i zapraszam również do subskrybowania mojego kanału i do następnych filmików. Pozdrawiam, pa pa!